Świetny pomysł M T B Małopolska Tour, miejsce wspaniałe dla rowerzystów, setki uczestników, a szczególnie cieszy udział rodzin z dziećmi i Trzebinia, Zachodnia Małopolska, miejsce, gdzie jesteśmy, czyli Balaton, ma ogromny potencjał i powinniśmy jeszcze bardziej to miejsce promować, wspierać i bardzo mnie cieszy, że mieszkańcy Małopolski coraz bardziej zwracają uwagę na zdrowy, sportowy tryb życia, spędzają wspólnie czas nie tylko przed telewizorem, ale na, korzystają z przyrody, korzystając z pięknych małopolskich miejsc.
Będzie się pojawiać.
M T B Tour Małopolska to dwa dni świetnej zabawy, które już niestety za nami. Niezapomniane wrażenia, wspaniały koncert, rywalizacja i to wszystko działo się w Trzebini. Dziękuję wszystkim, przede wszystkim przedstawicielom samorządu małopolskiego, panu marszałkowi Witoldowi Kozłowskiemu, panu marszałkowi Łukaszowi Smółce i pani marszałek Iwonie Gibas za to, że to Trzebinia przez te dwa dni była stolicą turystyczną Małopolski. Liczę, że jeszcze niejednokrotnie się zobaczymy w Trzebini, bo Trzebinia miastem sportu, tutaj naprawdę dużo się dzieje, tutaj świetna zabawa, niezapomniane wrażenia, ale przede wszystkim mnóstwo uśmiechu. Do zobaczenia!